Dzisiaj odpowiedź na pytanie Edka, pozdrawiam Edka, jaka jest możliwość skorzystania z narzędzi open source do funkcjonalności Radius, ale i do funkcjonalności zarządzania urządzeniami. No więc najpierw, jeżeli chodzi o możliwości open source, jeżeli chodzi o zakres Radius, to ja znam jedną platformę, czyli FreeRADIUS. I to jest w zasadzie koniec tego zakresu funkcjonalnego dostępnych platform, o których ja przynajmniej wiem. Jeżeli ktoś słyszał jakichś innych, to śmiało zachęcam do pisania w komentarzu. Jeżeli natomiast chodzi o ten element dotyczący zarządzania, to to jest element, który najczęściej jest związany z rozwiązaniami komercyjnymi i te rozwiązania komercyjne mają za zadanie przede wszystkim wzbogacić pewną funkcjonalność systemu Radius o pewne dodatkowe możliwości konfiguracji. Przykład. Mamy ClearPass, rozwiązanie radiusowe Aruby, które może współpracować z przełącznikami Aruby i w takiej tylko komunikacji może na przykład dodawać pewną część konfiguracji do urządzenia sieciowego, czy to przełącznika, czy to access pointa. W zakresie na przykład definiowania dynamicznej roli, czyli dynamicznego zakresu dostępu do sieci, zarówno V LAN, jak i A C L-ki. Inny przykład Cisco I S E, gdzie możemy jednocześnie wysyłać atrybuty radiusowe, a dodatkowo oprócz tego konfigurować to urządzenie w jakimś tam dostępnym zakresie. Więc mamy tutaj możliwość pewnych bardzo ograniczonych funkcjonalności zarządzania dla tych rozwiązań komercyjnych. Ale ja bym to tutaj traktował jako dodatek. Jej podstawowa funkcjonalność systemu Radius to jest otrzymywanie zapytań, przetwarzanie według swojej polityki i odpowiadanie tym zapytaniom odpowiednimi atrybutami. I to jest podstawowa funkcjonalność systemu Radius, to jest podstawowe założenie tego protokołu i tej implementacji, żeby to było niezależne od producenta. Oczywiście w praktyce się okazuje, że to nie może być całkowicie niezależne od producenta, bo producenci starają się w, na urządzeniach sieciowych takie funkcjonalności wdrażać, które są unikalne w porównaniu do innych producentów, a to też jednocześnie oznacza, że nie ma możliwości, e, użycia standardowych atrybutów, no bo standardowe atrybuty będą dotyczyły standardowych funkcjonalności. Przykład. Mamy, e, tę, tą, e, Arubę, załóżmy, przełącznik czy access point i Aruba wymyśliła sobie, żeby ułatwić zarządzanie tym dostępem, to opieramy się nie na parametrach typu V LAN, a opieramy się na parametrach typu rola, nazwa roli po prostu. Ale w tej roli może być przypisany profil Q O S, może być przypisany V LAN, może być przypisany A C L, czyli cały zestaw różnych parametrów, które możemy definiować na urządzeniu. No i teraz w standardowych atrybutach Radiusa nie ma takiej możliwości. Nie ma możliwości, żebyśmy po prostu mogli skorzystać w ramach atrybutów standardowych z funkcjonalności specyficznej dla danego producenta.
I tak samo jest w rozwiązaniach Cisco. Czyli mamy tutaj możliwość, y, skorzystania z dodatkowych rzeczy pod warunkiem, że korzystamy ze specyficznych atrybutów dla danego producenta, e, czyli V S A, Vendor Specific Attributes. No i teraz jeżeli chodzi o to zarządzanie. Zarządzanie też jest często specyficzne, bo jeżeli mówimy o zarządzaniu na podstawowym poziomie, czyli w oparciu często o S N M P w takiej klasycznej architekturze, no to mamy podstawowe parametry typu na przykład zużycie parametrów, e, czyli zużycie procesora, pamięci, e, ewentualnie jakieś sczytywanie obciążenia interfejsów, typowe parametry. Natomiast jeżeli już byśmy chcieli sczytywać parametry jakieś specyficzne dla danego producenta, to musimy korzystać ze specyficznych O I D-ów dla S N M P, co jednocześnie oznacza, że nie można standardowo zaimplementować dla, e, wszystkich producentów tego samego. No więc wracamy tutaj do tej, tego podstawowego powodu, dla którego, e, nie ma możliwości użycia jednego narzędzia i wykorzystania wszystkich atrybutów, które, e, dane rozwiązanie wykorzystuje. Inny przykład. Mamy, e, punkty dostępowe Aruby, załóżmy. I chcielibyśmy sczytywać szczegółowe informacje dotyczące, e, ruchu i, e, poziomu aplikacyjnego dla poszczególnych użytkowników. Jest to wysyłane, e, tym protokołem A M O N, czyli, e, takim protokołem proprietary, czyli tylko, e, zamkniętym do rozwiązań Aruby i nie ma możliwości sczytania tych informacji w inny sposób. W związku z tym rozwiązanie dotyczące zarządzania będzie mogło, e, skorzystać z takiego poziomu widoczności na urządzeniach tylko pod warunkiem wspierania tego protokołu, który jest zaimplementowany tylko w Arubie. No więc jeżeli patrzymy na systemy zarządzania, czy jakieś systemy na przykład ogólne typu FreeRADIUS, no one nie będą nigdy, e, prawdopodobnie przystosowane do sczytywania takich specyficznych parametrów. No i dzisiaj, e, dokłada się do tego nowy trend, czyli sczytywanie parametrów po A P I. Każdy producent dzisiaj, przygotowując się, przynajmniej taki globalny producent, przygotowując swoje rozwiązanie, e, przygotowuje najczęściej też do jakiejś interakcji z systemami zewnętrznymi, głównie swoimi, ale przy okazji oczywiście do jakichś głównych, e, rozwiązań, które są dostępne w danym momencie na rynku. Więc jeżeli mamy, y, takie rozwiązania na przykład do zarządzania i najbardziej popularnym vendorem na przykład w Polsce nadal jest Cisco, no to jest szansa, że, y, dany producent rozwiązania do zarządzania będzie próbował integrować się z tymi rozwiązaniami Cisco w taki sposób, który jest dostępny. Ale jak wspomniałem, e, wszystkie rozwiązania globalne idą w stronę chmury, a chmura z kolei na poziomie aplikacyjnym integruje się po A P I, a nie po S N M P. E, I to też oznacza, że wtedy można próbować oczywiście sobie z tego A P I pewne rzeczy sczytywać. Ale tutaj już wkraczamy bardziej w rozwiązania typu jakieś, e, dostosowywanie.
gdzie mamy możliwość samemu dopisać sobie pewne wtyczki, funkcjonalności, które nam będą sczytywać konkretne rzeczy. Co zresztą nie różni się jakoś mocno od koncepcji na przykład S N M P, e, gdzie mamy standardowy najczęściej jakiś system, no weźmy chociażby ten Zabbix e, pod uwagę, który sczytuje standardowo po jakichś standardowych O I D-ach S N M P. Ale jak chcemy coś więcej sczytywać, bardziej szczegółowego, bardziej specyficznego dla danego producenta, no to albo ten producent jest popularny i już jest w bibliotekach Zabbixa wprowadzony, albo my musimy dopiero te O I D dodać do biblioteki, e, tego narzędzia, tak żebyśmy mogli po prostu odpytywać odpowiednie identyfikatory odpowiednich parametrów i dopiero je potem następnie wyświetlać. Więc tutaj, e, sytuacja, bym powiedział, się mocno nie zmienia od dziesięcioleci. Różnica jest tylko taka, że nowe narzędzia wchodzą w grę, czyli jeżeli ktoś ma możliwość, umiejętność albo korzysta już z jakichś narzędzi, które są bardziej takie, mm, e, dostosowywane, czyli na poziomie po prostu programisty tworzone, e, czy modyfikowane, no to wtedy po A P I jest mu wygodniej po prostu, e, pewne rzeczy sobie dodać, sczytywać, e, z rozwiązań firm trzecich. No i jeżeli ty byłbyś chętny na zbudowanie sobie takiego rozwiązania i chciałbyś sobie sczytywać jakieś specyficzne parametry przez A P I, no to wtedy oczywiście sięgasz po dokumentację tego producenta, sięgasz sobie po to, jak, e, te zapytania konstruować, sprawdzasz, czy to działa i w ten sposób można sobie tą funkcjonalność rozszerzać. Minusem A P I jest to, że niestety, e, te A P I się zmieniają z czasem, więc jeżeli na przykład mamy swoje narzędzie albo jakieś open source'owe narzędzie, ale je dostosowujemy i mamy na przykład tych producentów, których monitorujemy dziesięć, no to to działa, póki nam producent nie wprowadza nowych funkcjonalności, nie zmienia konstrukcji A P I. Jak zmienia, no to nam przestaje coś działać, więc znowu musi ktoś usiąść i przeanalizować, jak w danej wersji teraz systemu czy tego rozwiązania zmieniło się to A P I i jak potrzebujemy zmienić zapytania, żebyśmy nadal widzieli to, co widzieliśmy. Być może w nowej wersji A P I możemy widzieć więcej, ale żeby widzieć nawet tyle samo, co było, to często po prostu jest ponowna taka utrzymaniowa, y, potrzeba zaktualizowania formy tych zapytań. Jeżeli, e, masz jakieś inne pytania w, w tym zakresie albo w innym zakresie, to oczywiście śmi-, pisz śmiało, e, pod materiałami, czy pod filmami na YouTubie, czy pod jakimikolwiek innymi postami na naszych mediach społecznościowych, a ja będę się starał odpowiadać na takie pytania. Miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.